Siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony Fipif, ze mną jest Simen Restar.
Elo.
No.
I dzisiaj nagrywamy taki trochę e, odcinek bez najmniejszego sensu. Naprawdę, patrzcie, jak oni tutaj spamują gruby. E, czyli będziemy nagrywać, jak dzisiaj będziemy robić pościg policyjny o tym oto i moim sultanem. E, w ogóle zrobię rekonekta, bo mi się spoiler nie pojawił, ale jak już widzicie... O ty cioto! Widzicie, tak wszyscy jesteśmy już tutaj murzyny i tutaj widzicie, już ma wydechy, więc fajnie jest. E, I właśnie zaraz będziemy wyruszać w poszukiwania policji, co nie?
Nie, takie brzydkie parówy. No, ale jeszcze chyba na giełdę skoczymy, nie?
E,
Giełdę.
no ale to, ale to, ale to będzie ale to
Tylko sprzeda...
Ej, patrzcie, fonta fontanna tak, trys.
podczas cięcia. O, tutaj widzicie, coraz bardziej staramy się osaczyć to całe osiedle.
Nie.
Bo jak widzicie, to ja właśnie mam Simen kolejny swój dom, ale to odda anonimowej osobie, tutaj ma Restar. Już musimy tylko od, od, od Okona i od polskich gospodarstw rolnych kupić dom. <laughs> Chociaż nie wiem, tam mogą być strasznie brudne, bo tam buciory jakieś tam z ora.
<laughs> No.
Tam będą, oni tam tylko będą coraz pewnie orać pole. Na radiu będzie orać pole na traktorach.
No wsiadaj już, nie pierdziel tak.
<laughs> Dobra, to my, to my jedziemy, e, to my jedziemy szukać policji, więc widzimy.
Dobra, teraz, teraz ja powiem. No.
No dobra, tak widzicie, to jeszcze jest nowy nabytek Simena, coś o nim powiedz.
Za chwilę. No, kład przebieg sto pięćdziesiąt kilometrów. Kupiłem go za okazyjną cenę osiemnaście ka. Dziękuję Restarowi tutaj, że go za tyle y, znalazł.
<laughs> Dobra,
Proszę bardzo.
No znalazł.
mieliśmy szukać policji, to szukamy policji, więc e, widzisz już spoiler.
Cicho. Teraz ja powiem nie! Ja teraz mówię.
No, dawaj, dobra.
Y, y, jak szybko stracić dwieście ka? Kupić Turismo za sześćset ka, sprzedać za czterysta. Plus podatek.
Tak, e, to jest wtedy będziesz, wtedy będziesz, e, wtedy będziesz, <laughs> widzicie, to nasza baza ma helipad, więc tego spoko tu jest.
<laughs> W dupie. <laughs>
Ład... Lampy są na wykończeniu, więc trochę mi szkoda. W ogóle to sobie dalej nie włączyłem shaderów jakichś. Dobra. E, więc my tam będziemy je, po, pod, podróżować w stronę e, ten,
O, ja też sobie włączę.
Gliniarzy.
gliniarzy. Jeszcze może powiedzmy, jakie mamy I D skinów.
<laughs>
Ja mam I D sto pięć.
No skąd ja wie?
Yy, sto <laughs> Ja nie wiem.
<laughs> Ja chyba sto pięć.
Wy macie, któryś z was ma sto sześć, a któryś ma sto siedem, tak?
sto sześć. O, sto sześć. E, Simen ma.
To ja mam sto siedem. Ja mam sto siedem. No jeśli złomem.
Dobra, to my, to my robimy cięcie i szukamy policajów. <laughs> Gliniarzy.
Na giełdę już zasuwaj.
Dobra! No dobra, podjechaliśmy tutaj pod policję. <laughs> Mam nadzieję, że oni tutaj nas e, zaczną gonić, bo to by było dosyć spoko. Jak ten policjant. <laughs>
Nie.
Mamy Marychę!
<laughs>
Eee! Marycha! Goni je!
Dawaj pan.
E, e.
No panie!
Przeczytaj sobie, co napisał.
Co?
Co to ma być? Nie może robić jeszcze pościgów?
Wdum się w niego! No to szukam innego.
Dobra, to szukamy innego, widzimy się za chwilę. No dobra, jak widzicie, już mamy tutaj policjanta, musimy go tylko złapać.
Ej, dobra!
Kurde, wyłączę
No
Tu się roz...
sobie karoserię normalnie.
rozpędź się z
Rozpędź się!
Pizd!
O!
O.
No co?
<laughs> O, jaki...
Pizd!
O.
To jest to.
Tak? Tak myślisz?
Goni nas?
Nie, stoi. <laughs> Nie wierzę.
Jaki down z niego?
O, jeszcze lepiej.
Jedź, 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 jedź.
Nie.
To jest jakieś porąbane.
E...
Widzicie, co ci oni są tacy tacy... Jeszcze musimy go dowalić.
Dawaj go.
Jebno.
Uruchom auto.
Panie, pościg.
Boże, jakie to jest bez sensu. Czy widzicie? Dobra, szukałem kolejnego policjanta, bo to są same C J, które nie chcą się ścigać.
Dawaj, nie, dawaj po...
Dobra, jest kolejny policjant. Zajęło nam to sobie minutę, żeby go znaleźć.
Nawet nie.
A to jest Piotrek.
Pizd!
O, nareszcie. No nie.
No jedź, jedź, jedź.
Ona, ona goni?
Jedź.
No goni.
Jedź, jest!
Tak, goni nas.
Goni, goni, jest!
Widzicie? To jest to, czego chcieliśmy.
Pa, ale padł.
<laughs> To pogonił.
<laughs> Uwaga, ten policjant ma super skilla.
No jedź! Jedź!
Jedź.
Co ty robisz, człowieku?
On ci może zgasić samochód.
No właśnie. Ale ty nie umiesz jeździć, nie?
No.
Ale mi to ścina. Boże. Ale mój komputer też się zestresował.
O, ty masz lagi.
Please, nie opona. Jest.
Panie, jakie ty masz lagi.
Właśnie patrzę.
Mówiłem, daj mi jechać, nie?
<laughs> Już nie ma zmiłuj.
Kurde, teraz już, teraz już nie ma miejsca na błędy.
<laughs> Gdzie teraz jedziesz? Dawaj na autostradę.
A pod prąd!
<laughs> Gdzie teraz po... <laughs> Dobra.
Ale chciał skrócić.
<laughs> Ale to zawsze taki kurde stres, jak się ucieka przed policją.
Ty to nagrywasz?
Ja nie mogę.
Gdzie ty jedziesz?
Gdzie ty jedziesz?
<laughs> Dachuję.
Nie dachuję. Gdzie ty jesteś? Ale ty masz...
Dachuję. <laughs> Spadł jak z drogi, jaki palant.
Fipif, a ty nagrywasz?
Tak.
Aha, ale miałeś laga.
Jakie... No, tak dosyć.
Wiem, ale to jest... Piszę co chwilę jestem gruba i sprawdzić, czy mam laga. Ej, ale ta policja pod prąd nasuwa.
Mhm.
Aha, dobra, ja pozdrawiam tego. E, czekaj, jaki on miał nick?
Mm.
No, serdeczne pozdro dla Szczepanka, e, Skłechiego, e, Sankesa.
Falek. Chris. Czekaj.
E, Asiora i tego suchego ziemniaka wykurwionego.
<laughs> Złego ziemniaka.
No.
No to
Kadrewa.
I Kobra, i Kobra siedemdziesiąt dziewięć.
<laughs> kadrę. No.
Pablo.
Ja mam dla Crazola, Gamera, y, Jodiego
I Jolo.
Parówy batona.
i, i dla Batona tak. Ode mnie i od Fipifa.
Please, nie opona. Dobra.
<laughs> O, ja pole.
<laughs> Jak skoczył! Ach, te dzikie stanty.
Skuban. Ej, dawaj na ten, na Fort Carson.
Który do mnie teraz pisał.
Ford Cast będzie niezły rozpiernicz.
Mhm.
Ej, ale patrzcie, jak nam to lajtowo idzie. Przynajmniej mają większy V-max ode mnie i kurde mnie nie doganiają.
Mówię.
Bo przecież fermery ile jadą? sto pięćdziesiąt pięć, tak?
No, coś takiego.
Oni już mają M K dwa. I oni powinni jechać sto siedemdziesiąt pięć. A kurde mnie nie doganiają takie lamusy. Ta, ta, ta tara na prawo skręcę sobie.
Jeszcze pięć.
A mi się nie dziwi, jakby tutaj zaraz, zaraz drugi ten.
<laughs>
Znaczy właśnie, bo oni tam mają radio, dlatego to jest trochę przerąbane.
No tak.
Wyłączyłem sobie e, ten shadery, aby na wszelki wypadek nie było żadnego problemu.
Ale on cię nie może złapać ten.
Teraz muszę tak uważać, teraz tak na sto procent nie mogę nigdzie jeździć po ziemi.
Włączyłeś? Ale wyłączyłeś czy włączyłeś?
Wyłączyłem, żeby no, mieć pewność, że będzie mi lepiej szło. Że tak teraz jadę na czterystu F P S-ach, bo nie wiem.
Mm, jedź prosto, jedź prosto do L S.
Czekaj, ten policjant mnie na, za nami nie wyrabia.
Jedź, jedź, on sobie da radę.
To jest moderator Piotrek.
A, on ma problem, dobra, on ma problem. Piszcie gruby.
Gruby, <laughs> gruby.
<laughs> Gruby, gruby. Widzicie, to nasz taki gang teraz taki murzynów. Ej, no way, że on, że on, że on od H odpuścił.
Totalna gangsta. Nie gadaj. Jak coś, to szukamy jeszcze jednego, nie?
Poczekamy na ciebie, go, koleś.
Jedzie, jedzie.
Jedzie! O fuck!
What the fuck?
Azjata.
<laughs>
Ale kurde, ale ten koleś tak myśli sobie, ale oni kurde, oni Hanasro coś mu muszą robić, bo za debil się zatrzymuje podczas pościgu.
Aha.
Rudy Murzyn, Żyd, Azjata.
Ale na serio, tak.
Jedź prosto, jedź, pro-, jedź prosto na te drifty.
O nie, drifty z sultanem.
Mhm. Tak. I masz na plecach jeszcze gliny.
Czy to jest kurde... Ej, ale kurde, oni na serio doganiają. Nie, jedziemy tyle samo, coś jak mam takie uczucie.
Mhm.
Mhm. Co ty zrobiłeś?
Przyhamowałem.
Co za C J?
Brawo, rura. <laughs>
Co ten down zrobił?
Pa, mu się nie przebijają koła, mu się nie przebijają koła. Pa, jedzie z drugiej strony.
Jedzie, jedzie.
A.
Ale teraz kurde, gdybym miał skilla, to by mu to się udało, ale niestety.
Gdybym miał turismo.
Gdybym.
Gdyby, gdybym, gdyby trochę szybciej mu na wstecznym jechał, o parę kilometrów, to by mnie tak idealnie pierdyknął, żeby aż mnie obróciło.
<laughs>
A tutaj teraz takie, ej, tutaj teraz taka armia ten, J P U.
To jedziemy do F C, bo nudno. Ja bym wtedy po prostu powiedział kill me i koniec. To mi po prostu padł. Na pewno by się nie zatrzymał.
Ale mi chodzi armia J P. Nie policja.
A. <laughs>
Armia J P.
I to tak sobie, tak sobie na prawo skręcę, postaram się bez wyjeżdżania, żeby nie...
Wow.
Na pewno...
Pa, drugie S A P D jechało.
Teraz, teraz muszę bardzo uważać, bo...
Ej, goni cię drugie!
Ej, goni cię drugie S A P D! Premierem, premierem!
Co?
No.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
<laughs>
Za down!
Uważaj, jadą, jadą, jadą.
Jadą, jadę, jedzie, jedzie, jedzie.
<laughs>
Drugi S A P D?
No.
Mhm.
Jedź, no, V-Maxem.
Kurde, Sultan... Kurde, mam glebę w tym głupim Sultanie, teraz mi podskakuje na tych wszystkich wertepach.
No nie wierzę. Jedź. Dawaj tu.
Już mnie drugi nie goni.
Goni cię, jedzie tam.
No, jedzie.
O kurde, no to epicko. Znaczy, chyba to nam właśnie chodziło, co nie?
Dawaj teraz, jedź do końca i na, pra na prawo i na lewo.
Ale lagi masz.
Prawo, lewo.
Jakie lewo? Co ty robisz?
No. Admin. <laughs>
No, ale to mnie denerwuje, że kurde silnik wyłączają. Do Palomino?
Tak, dawaj.
Dobra. To tak jest właśnie jak mówiłem, taki odcinek bez, bez
I potem dawaj do L S.
Ej, gdzieś tak szybko jedź i...
większego sensu. Wciśniemy.
Szybko jedź i ich zgub.
Co?
Szybko jedź gdzieś i ich zgub.
No, na, nie, na driftach.
No właśnie, bo przydałoby się już zgubić, bo trochę już się zaczynam e, czuć mniej bezpiecznie.
Plątać.
Muszę, bo kiedy nas gonił ten jeden taki jak tak lamił, to czułem się bardzo bezpiecznie, szczerze.
Dawaj, skręcaj gdzieś. Tu skręć, tu skręć.
W prawo, w prawo, w prawo, lecisz.
Stop, tu nie trzeba hamować, dlatego tu jest lajcik.
To leci, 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 leci.
I, ta, i teraz prawo... Do.
I lewo, w lewo, w lewo!
Pa, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo! A,
A.
Nie rozkminił tego. To do L S ciśniemy?
ale ty tam ja.
Tak, dawaj do L S. I gdzieś się tam schowiemy.
Nie, nie, na pewno się nie możemy schować, bo to schowanie to, to jest... To trzeba dalej uciekać, ale w drugą stronę niż on.
Skręcaj tu do P C, do P C. Musisz go do P C zmienić.
Okej, póki jedziemy po autostradzie, to na pewno nie uciekniemy.
Mhm, jedź w miasto kompletne, da, na Mulholland dawaj.
Na Mulholland? Na Mulholland tam są duże wertepy, tam możemy je źle wyrzucić na jakimś pagórka.
No.
Premiery są lepiej wyważone.
Jak my ją już zgubiliśmy.
Już.
Jedziemy dalej.
<laughs> Jedź, jedź. Jedź do końca i do S F.
Teraz na prawo.
Skręcaj tu, skręcaj.
Ja sobie, ja to, ja sobie do dziewięćdziesięciu zwalniam, bo wtedy tak się lajtowo skręca.
Nie gadaj, że on nas zgubił.
Na serio, ale lamy są ci policjanci.
Jedź, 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 jedź.
A ja tak się spinałem!
Gdzieś się w domku musimy schować.
Wiesz, ile ja czekałem, aby ten pościg zrobić cały?
Jedź, gdzieś się w domku. A jedź gdzieś, pod, gdzieś do domku. Tu, do garażu, tu, do garażu.
Tu, wierzę.
Wszyscy o tym. Nie do tego, jedź, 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 jedź.
Nie, jedź.
Nie do tego, prosto, prosto, prosto.
Prosto, prosto, prosto rura, dawaj.
Tutaj, w prawo, w prawo, w prawo, ten garaż.
I tu w prawo, w prawo. Wjeżdżaj i wchodzimy tam.
Nie, nie wchodzimy, nie, nie zgaszaj go, bo może tutaj przyjechać, nie rób.
<laughs> Pojechał już chyba.
Nie gasimy. Jak widzicie, też zatankowałem go na fulla.
Jedzie, jedzie! Na mapie.
Tak, jedzie! Widzę trójkąt biały.
Ale nie, nie tu, stój, tu.
Widzę trójkąt biały.
Ja też. No jedzie w naszą stronę.
On chyba widzi jeszcze raz trójkąt, więc teraz jeszcze to się nie da. O kurde!
Pewnie ktoś nas spektuje.
Co?
Restar, też nie masz tych drzwi.
Mhm. <laughs> Ty zaraz wypadniesz. Sorry, ja.
<laughs> No właśnie.
Mam nadzieję, że teraz mi tutaj nikt, teraz nikt, jeżeli teraz mi ktoś spektatuje, to mam przerąbane.
Czemu?
No cię spektują, bo on wie, gdzie jedziemy.
U. Dawaj, rozwal to.
Uderz! U!
Obracamy!
<laughs> Obróć.
Dawajcie, obróć pojazd! Dawać! Kurde, fajnie, gdyby się nie, gdyby się nie dymił na czarno, to by było może...
Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko.
Fast step.
Odpalaj to.
Ej, da...
No zapraszam, zapraszam.
Ej, albo dawaj do mecha.
Nie, nie naprawiaj, nie naprawiaj.
O! No oczywiście, że nie naprawiam. Byłbym downem, gdybym to naprawiał.
Czemu? Na lajcie byś zdążył.
Teraz?
No.
Ta, teraz!
Ci chyba głowa boli.
Da- dalej.
Jak nie wiadomo, gdzie on jest.
Wiesz co, ja już go nie widzę, zgubił mi się w tych wszystkich trójkątach.
No dobra, jedź, jedź, jedź.
Spadamy dalej.
Ej, nie zdziwiłbym się, jakby nagle się przed nami zrespił.
Kurde. E, to pojedziemy do L V.
Do L V, do L V, no.
No.
Ej, tu, ej, tu jest ograniczenie na tej autostradzie.
No i...
Oni chyba mają włączone te ograniczenia na autostradach, dlatego nie można po takich drogach jeździć.
Ale nie, tu nie ma ograniczenia.
Już teraz nie, przed chwilą było.
Jedź w L V i do S F się kieruj, do S F się kieruj.
No i w S F go zgubisz.
Tak, my już go zgubiliśmy.
A, a, czy, a czy on mnie dalej goni?
Nie wiem. Ale nie no, może cię ktoś spektatuje.
Znaczy nie, patrzcie, czy, patrz, ja teraz nie mogę. Patrzcie dookoła, czy jest jakiś cień w jakiejś odległości.
Jedzie, jedzie, jedzie! Jedzie, jedzie, jedzie! Jedzie tutaj! Trójkąt, widzisz?
Poczekaj tu, zobaczymy, co to jedzie.
Po prawo.
Dawaj, wjedź tu na tą rampę.
Nie, nie wierzę, nie wierzę.
I zaraz się okaże. Je...
Ten na prawo trójkąt.
Ta.
Ej, on coś w złą stronę, on w złym kierunku jedzie.
Co?
Nie.
Nie, jedzie w tym kierunku.
Nie, jedzie w naszym!
Jedzie, policja, jedzie, to on, to on, jedzie!
Jedzie!
To on!
<laughs>
Ej, barierki!
O kurde!
Myśleliśmy barierki.
Dawaj tu na... Skręcaj!
Na, nie na Mulholland, tam, tam jest za dużo wertepów.
Jedź do S F. D S F, D S F, D S F.
Ale, ale jak my tam, musimy jakoś pojechać, czekaj, jakoś rozkminić nową drogę. Teraz na prawo?
Tak, dawaj.
Do S F kieruj się, do S F.
Dawaj na prawo!
Ale kurwa, zjebałem.
No bo, no bo, no bo ja ciebie wypadł z zakrętu i wtedy on to wypadł.
No, mogłeś V-Maxem. On wypadł. On wypadł.
Ale ciota.
Srebro, kurwa.
Kurde, ale dobrze, że na niego poczekaliśmy.
No.
No teraz na prawo?
Ta. Albo na, na, następnym, na następnym.
Nie, dobra, ciśniemy.
Uwaga, tu jakiś...
Jedzie, coś jedzie.
Coś jedzie. Volvos.
To Volvos?
Ta, Volvos.
Kurde, drugi odcinek z twojej serii.
Tak. Ej, my tu już...
Pozdrawiamy Volvosa, pewnie nie wie, o co chodzi.
Tak. <laughs> Jak będzie oglądał, to dowie się.
On mnie
<laughs> Gdzie
Ło!
dalej goni?
wleciał?
Ale to...
Wypadł!
<laughs> Tak.
Jaki down!
Ej, dawaj do...
Ale dalej jeszcze widzi nasz, trój, nasz trójkąt. Okej, widzę go. Teraz już kwadrat.
No.
<laughs> Co to jest?
Blokadę zrobili, nie.
Boże. O nie, teraz poczekaj, ja teraz muszę mieć tutaj trochę przewagi, bo na tych, bo na tych wyspach to, to jest nieźle.
Nie, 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 nie.
O, Super G T jak moje.
Skłeki.
Dobra, jedź, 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 jedź.
Jedź.
Jeszcze? A myślisz, że on dalej wjedziemy, gdzie jedziemy, podążamy?
No, jak znalazł nas na autostradzie.
Widzę go! Widzę, jak jedzie.
Jak na autostradzie nas znalazł.
Prawą?
Jak to
Widzę, jak
Aha, i do
spokojnie.
jedzie.
S F, i do S F.
Jak to na luzie z pół godziny będzie.
No to co? To co z tego? To ma właśnie taki odcinek. On się będzie wrzucał przez całą noc.
Nie, pod prąd! Pa, jedzie, jedzie! Nie, myślałem, że to S A P D taki premier.
Też myślałem.
Boże! <laughs> Gdy mi teraz poszła opona, to chyba bym się po prostu zesrał.
<laughs> Ej, kto to jedzie?
Bo szczerze, bo szczerze sądziłem, że tak będzie. Ej, tam, tam na tym moście on teraz jest. A to chyba było S A P D.
Co?
To, to na pewno było S A P D.
Jedź! To nie było S A P D.
Nie było? W tym czarnym premierze? A tak mi się wydawało, ale dobra, mniejsza.
Jedź, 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 jedź.
Ej, wjedź tu teraz do, do mecha, wjedź tu do mecha i objedziesz ich.
O właśnie!
Nie, nie wierzę do żadnego mecha. Jedź prosto, jedź prosto, jedź prosto, jedź.
Ale nie, tutaj.
To słuchaj, to jakieś gliny stoją.
No. Dawaj prosto, prosto.
Ale nie, bo niby e, nie możemy, nie możemy czuć się bezpieczni. Tam dal, jedzie po tej drodze po prawej. Tak! Tam po prawej jedzie, widzą nas. Widziałem przed chwilą.
I dawaj tu i...
Tam, tam, za, tam za drugą stroną wody.
Prosto dawaj.
Ej, stoimy tu, stoimy na tym moście. Patrzymy.
No i stój tu.
A i, a nie, ktoś się patrzy do tyłu, ktoś do przodu, a ja tutaj w bok, okej? Bo musimy
Ja patrzę się w
No to ja...
na serio tu być bezpieczni.
bok, patrzę się w bok na autostradę.
To ja do tyłu, ja do tyłu. A kto do przodu?
Ja, ja, czy ja się patrzę w prawo jakby nasze.
Ja w lewo.
No to ja do przodu i do tyłu.
Tam na lewo, skurde, jest policja jakby co.
Jedź,
Wiem właśnie.
Glina!
jedzie, jedzie, pa, jedzie, jedzie.
Jedzie, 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 jedzie. Zostań, zostań, stój.
Ciekawe, że nas widzi.
A nie, to nie Piotrek.
Ale można by, tamtego też możemy w sumie zaprzęgnąć w sumie.
Bo nas Piotr...
No tak.
Nie rób. Tutaj nie przejedziesz.
No.
Wjechałeś w pułapkę.
No.
O nie, gdzieś... Oj, patrz! Ktoś zawrócił! Po autostradzie ciśnie.
Mówię ci, jedź w stronę...
Możliwe, że to on.
Możesz tam stać na tym płotku. Tam na tej drodze mogę stać.
No gdzieś na autostradę sobie wjadę, bo na autostradzie to będzie większa szansa. Co? Czy kto to? Nie, to nie gliniarz. To jakiś way.
Poszukajmy tego Piotrka, musimy mu pomóc. On chyba wie, że to jest na pewno ustawione, na pewno wie.
No.
Bo jeżeli nie, to jest kretynem. I bo oni, bo oni tak się śmieją.
Ocz.
No i po co? Byłeś pewien, że, że wygrasz? I za nami ktoś jedzie.
S A P D.
Co?
Nie.
Jak to nie? S A P D Waszyngtonem. Uciekaj!
O fuck!
<laughs>
Ej, weź ogranicznik na dwa, dwadzieścia, jak będzie przy tobie. I tak zahamujesz.
Okej, on mnie nie, on mnie nie gonił.
Okej. Okej.
Ale tak jechał za to mnie.
Dobra, nie mam laga.
We...
My to, my ten odcinek według mnie nawet może trwać godzinę.
Już go zgubiliśmy, nie?
No, jedź prosto.
Bo ja, ja go będę mało montował, bo tu żeby wszystko było, bo to nie wiem, jakoś mam taką ochotę.
Nie, prosto autostradą na tamtego gliniarza.
O fuck, ale ściny. Jedziemy tędy. Ale to było S A P D?
Nie wiem.
Nie wiem. Gruby, gruby, gruby. Jestem prawilnym człowiekiem, nikomu nie zależy.
Jedź prosto, jedź prosto.
Ej, patrz, tu jest dużo osób. Szukamy ci... Patrz, tu gdzie będzie nasz Pawlo.
Wjedź w tego!
No, wykiwany.
Nie, bo to teraz za duży zapiernicz. Tamten do przodu mnie coś ten interesował. Co tam pojechał.
A co? Kto to był?
Właśnie chcę zobaczyć.
O.
Jeżeli on teraz jakoś coś na nas zwróci uwagę, to jest A S A P D.
Uderz, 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 uderz.
Nie no. On chyba jeszcze nie może się w pościgi upakować. Tak.
No to mu nie rób nic.
On jest S A P D. Znaczy A S A P D.
Tu masz gliniarzy!
Pa, to Piotrek. Piotrek. Nie, Dragon. O, Popę mam, S A P D, S A P D, S A P D.
Za chwilę. Poczekaj, nie, to będzie tak się kręcić tak, tak w kółko.
<laughs> Serio?
I tam, tamten gość widzę się interesuje.
Ej, zobaczcie Kicka.
Wpieprzymy się w niego?
Ej, Kicka zobaczcie.
M C.
Brawo mi. Dobra.
Aha, i to bardzo brawo. Co ty zrobiłeś?
No. No.
Dobra, on, on mnie nie goni. Za down on mnie nie goni, chociaż teraz pisze jakieś zgłoszenie.
Silnik. Mówię ci, na tamte S A P D masz drugie tam, to
No, tam wbij.
Faktycznie, oni tam już zawracają.
odjeżdża.
Dobra, to jedziemy.
Tam wbij.
O nie! Ścina mam taka totalna.
Się kręcisz mnie w kółko.
Jest, ścina taka stuprocentową miałem.
Dawaj, rura.
Taką, taką dziesięciosekundową. Jeżeli to wiedzieliście, to was serdecznie przepraszam. Please!
A żeś piznął. <laughs>
Gonią mnie!
No.
Gonią! No gońcie!
Nie.
Silnik.
<laughs>
Stop! Lecę sobie kółko, machnę. Ej, kolejny policjant.
Piotrek.
Nie, to jest...
Piotrek?
Nie, to ten. Nie, to ten.
Ten, co wtedy w niego uderzaliśmy, to weźmy go jeszcze pouderzajmy, skoro nas będzie gonił.
Gliny.
Nie, on nie zrobi pościgu, bo go wyrzucą.
To go jeszcze do niego pouderzajmy, podenerwujemy.
Nie, nie rób. Ogarnij.
Dobra, niech będzie mu. Zostawmy go w spokoju. Jak w ogóle, w ogóle gdzie ja pojechałem?
Tamtego.
Złym zjazdem.
Popemana. Popemana.
To tamtego... O, patrz, on tamten już odjechał? Nie, myślałem, że od tamtego ciula by już odjechał.
Ta.
Tak!
Odjechał.
Uderz, uderz w niego, uderz w niego.
Uderz, ale tak z pety całej. Rozpędź i tak.
Nie dogonię go tak szybko, ale spróbuję. Jeżeli on teraz z jakiegoś wypadku, to już jest przerąbane.
Ej, wiesz, że ty u mnie masz zgaszony silnik?
Ej, stop! On jedzie ze sygnałem.
No i?
To może kogoś goni, a to sobie na, to na sobie nawet lepiej. To będzie miał wtedy niezły rozpiernicz.
Ej, ej, a, ej, a to może ciebie goni. Po prostu przyjął zgłoszenie.
<laughs> Ale byłby down, gdybym nie widział.
Ej, u mnie masz cały czas wyłączony silnik. Ale, ale mniejsza o to.
U mnie też.
Jak wyłączony silnik.
Normalnie.
Dwóch tych policjantów!
Pa.
Dawaj, wbij się w niego!
<laughs> Dawaj, wbij się, wbij, wbij, wbij.
Wbij! W tego!
Tego do przodu ja chcę.
Nie, bo to jest tamten pewnie.
S A P D. S A P D.
W tego się wbij.
Kurde.
Wbij się. Jakie masz głowę, nie?
Fastem, ale cię zlaczyła.
E, masz, m, dostajesz kicka.
Za co?
E, wróć bez bindów.
<laughs> Kto dostał?
Kurde, ej, a może tamten, bo przecież on jedzie tymi drogami, co my tam się wtedy ścigaliśmy.
Ja dostałem?
Nie, on tutaj na ten jakiś event jedzie, a to go uderzymy.
Aha.
Tylko już musimy przez te spowalniacze przejechać, bo one mnie denerwują.
Ej, ej, gdzie byś, gdzie byś mnie mógł odebrać? Powiem ci tyle.
Na razie nigdzie.
Jeżeli ona zaraz pozna, to znaczy, że to tamten. A nawet gdyby, to i tak w niego przywalimy, co nie? Ja u tego miejsca nie lubię, bo tutaj mnie kiedyś wzięli, dojechali, jak jechałem se.
O, tam jest S A P D Piotrek. Chyba. Chyba. Nie wiem. Uderz, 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 uderz.
Jak Piotrek, to jedźcie na... Jedźcie na jakiś spawn.
Piotrek!
Uciekaj, uciekaj.
To jest Piotrek!
Ej, zbierzmy na... Dawaj do S F-a na spawn.
Jakie downy do S F A?
Mhm. Dasz radę?
Co, odwalanie? Jakie downy? Na ile? Od kogo? Od U F O?
Trzy dni.
Na trzy dni?
Mhm. Już posypaje się prawka?
U F O.
Mhm.
Dobra. Zaraz piszę, zaraz. Eee, za? Ej, no U F O.
He.
Ej, za? No nie.
No przecież to jest sprawa, przecież to powinna się tym policja zająć. Ogarniacie? Jaki down. Ale nie no, pościg był, co nie? Pościg był.
No.
Więc nie, mam przynajmniej to nagrane. E, zaraz piszę apelację, bo według mnie to nie ma najmniejszego sensu. E, nie?
Gdzie wy jesteście? No.
To jest, to jest wszystko jakieś popierdzielone, powinien dostać mandat, albo powinni mnie gonić.
Okolice.
To jest jakieś, nie wiem.
Nie chciało im się po prostu.
Ale tak, kurde no, bez sensu. Czy było im ciężko, nie wiem, na przykład... Wywaliło mnie jeszcze? Poczekajcie. Za co mnie...
No.
Czekaj, wywalą mnie.
Powód wejścia.
Wejście na teren zamknięty. No, więc myślę, że to dobry...
No, Piotrek.
No, więc myślę, że to dobry jest akurat teraz jakby czas, aby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie, aby dać łapkę w górę.
Wszystkich pokikali i chuj.
Nie, nie,
Na serio?
Dobra to.
nie.
No.
A.
No jak to nie?
E, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój
Wróć bez bindów.
A, no to tak.
kanał e, oraz napiszcie komentarz. Ja się żegnam, wy też się pożegnajcie ładnie.
Siemka.
Nara.
No, no to cześć.